To, co myślę jest bardzo istotne, to coraz więcej konsumentów e, zamiast wysyłać swoje zapytania do wyszukiwarki Google, tak jak to robiło do tej pory, trafia do wyszukiwarek A I, do chatbotów takich jak ChatGPT, po to, żeby tam przede wszystkim dostać odpowiedź, a nie listę linków. Nie chcemy wchodzić w linki, przechodzić przez strony, doktoryzować się po to, żeby czasami rozwiązać bardzo banalny problem. Już nie mówię o tym, kiedy robimy zakupy. I dzisiaj e, właśnie rozwiązania takie jak ChatGPT pozwalają bardzo mocno skrócić ścieżkę, ponieważ często nawet nie wychodzimy z tego narzędzia i możemy przejść całą ścieżkę i dokonać zakupu, e, klikając w ostatni link źródłowy, który znajduje się na tej ścieżce. I my w Whites od dwóch lat y, tworzymy taką usługę, która nazywa się e, G E O albo GEO, e, czyli Generative Engine Optimization, optymalizacja pod odpowiedzi A I, pod wyszukiwarki A I i chatboty. Czyli mówiąc wprost, to są badania, to są analizy, dzięki którym możemy nie tylko przeanalizować obecność tych marek e, w obrębie tych rozwiązań, ale możemy też tworzyć bardzo precyzyjne wytyczne, co marka musi zrobić, żeby być obecną właśnie w tych rozwiązaniach. I moim zdaniem to jest przyszłość, ponieważ my dziś chcemy być konsumentami, e, jesteśmy konsumentami, którzy mają mało czasu, którzy chcą szybkie rozwiązania, czyli taki asystent zakupowy, z którym możemy porozmawiać, jest dla nas po prostu zbawieniem. Myślę sobie, że konsument w erze A I to taki konsument, który jest e, przede wszystkim niecierpliwy. Niecierpliwy, ponieważ on chce mieć odpowiedź szybko, tu i teraz, y, w tym kontekście, w którym się znajduje, na tym rozwiązaniu, w tym kanale, z którego aktualnie korzysta. I e, jednocześnie jest to konsument, który jest bardzo wymagający. Bo nie chodzi tylko o to, żeby on szybko dostał tę odpowiedź, ale żeby ta odpowiedź była bardzo dobra, jakościowa, konkretna i nieprzegadana. Także jeśli ktoś oczekuje szybkiej odpowiedzi, to nie będzie oglądać webinaru dwugodzinnego czy jakiegoś innego nagrania wideo. On potrzebuje szybkiej odpowiedzi. I to, co jest ciekawe, to właśnie e, ci konsumenci A I uwielbiają właśnie takie rozwiązania jak ChatGPT czy wyszukiwarki A I, bo one właśnie dają takie konkretne, e, precyzyjne odpowiedzi, prowadzą przez jakiś proces decyzyjny, a na końcu jeszcze dają źródła, więc można to zweryfikować. A jak wiemy, ci konsumenci to są konsumenci bardzo świadomi, więc oni chcą weryfikować źródła, chcą weryfikować informacje, e, sprawdzają, czy firmy nie manipulują, czy nie wpadają w jakiś greenwashing, czy inne formy manipulacji. Dlatego przed marketerami dzisiaj stoi bardzo ważne zadanie, żeby budować przede wszystkim zaufanie. Zaufanie w pełnym spektrum digital marketingu, we wszystkich kanałach, żeby to było spójne i mając właśnie na uwadze to, jakie oczekiwania ma ten konsument, żeby ta treść była wszędzie, dobrze dopasowana, konkretna e, i wiarygodna, tak, żeby to nie było przekłamane. E, I znów tutaj warto spojrzeć na e, wyszukiwarki A I i ChatGPT, w którym nasza obecność na pewno zrobi dobrą robotę dla marki i to się przełoży na sprzedaż.